Kontakt z ciałem to kontakt z emocjami. Nie musisz nazywać emocji, ale ruszaj się, by sobie z nimi radzić. Ze złością, nie tylko, a właściwie z wszystkimi siłami czy stanami, które są związane z ruchem, z ruszeniem, a nie tkwieniem w miejscu. Więc nie musisz nazywać emocji, ale ruszaj się i zobacz, co zmieni się w Twoim życiu. Zwłaszcza jeśli masz pracę siedzącą i bardzo mało tego ruchu wykonujesz. Możesz mieć tutaj dużą pewność, że w pracy siedzącej, nie ruszając się, dotrzesz do jakiegoś rodzaju zatrzymania, a nawet depresji czy stanów lękowych. Nie chcę straszyć, ale tak to często się dzieje.